Hej, witam Cię serdecznie na dzisiejszym podsumowaniu sesji. Piątek weekendu, początek, ale zanim weekend, to zerknijmy, co się wydarzyło na warszawskiej giełdzie, zerknijmy na rynki światowe, jak również przejdziemy szybko przez rynek krypto, bo warto wiedzieć, co również w tym świecie cyfrowych walut siedzi i poświęcić dosłownie minutę na to, bo to jest istotne, żeby wiedzieć, co się na rynkach dzieje w całości. Oczywiście przypominam, że tutaj w komentarzach masz okazję podzielić się wszelkimi ważnymi według Ciebie informacjami, które napłynęły na rynek, bo jakby każdy tak chciał wrzucić choćby jedno zdanie z tym, co według niego jest istotne i się warto z tym zapoznać, to przecież byśmy mieli tutaj pod spodem kompendium wiedzy, a właśnie o to chodzi, szybko dostępne, o których można rozmawiać, wymieniać się poglądami, opiniami. Tak więc jeżeli zostałeś ze mną i oglądasz mój cykl, to pamiętaj o opłacie pay-per-view, czyli subskrypcja i dzwoneczek, łapa w górę i komentarz, absolutnie nic Cię to nie kosztuje, tylko trochę chęci, sekunda pracy, którą Ty włożysz w formie podziękowania mi za ten materiał. Tak więc nie opieraj się, tylko wrzucaj łapę i lecimy z tematami. Tak więc zacznijmy pierw od rynków światowych, a jeżeli chodzi o rynki światowe, to DAX dzisiaj w odwrocie, jak widzimy 13 537 punktów, koryguje nam dosyć silnie. Zerknijmy na S&P, również w korekcie 3342, a sesja niedawno wystartowała, tak więc zobaczymy, czy panowie będą tutaj testowali to wsparcie dosyć mocno, czy zaraz będą wycofywać, bo jeszcze parę godzin notowań przed nami. Nasdaq również w korekcie 9513 punktów. Zobaczmy jak kruszce, bo wczoraj było bardzo ciekawie, a dzisiaj wystrzał na srebrze 18 dolarów 52 centy za uncję. No i ciśniemy, ciekawe, czy jesteśmy w stanie przetestować ten szczyt tutaj. Daj znać w komentarzu, co ty o tym myślisz. Złoto 1642 dolary za uncję, po prostu kosmiczny wystrzał, wygląda naprawdę rewelacyjnie. Frank już wycofuje, ale dzisiaj też również rośnie 4 zł 3 grosze, tak więc złotówka cały czas silna w tym momencie. Euro również rośnie 4,28, tak więc też panowie tutaj mocno wyceniają tą walutę. Za to dolar jako jedyna waluta do złotówki w tym momencie, którą pokazuję, wycofuje. No i mamy korektę 3,94 na dolarze. Zerknijmy na rynki teraz krypto, 44 indeks strachu. Jeżeli chodzi o Bitcoina, jego dominację 62,7, a Bitcoin dzisiaj zyskuje nam 1% do góry, 9716 dolarów. Ethereum 3% do góry, 6% Litecoin, czy również tutaj z tych mocniejszych projektów EOS 3% również do góry. A najwięcej w topowej setce XRLC 25% do góry, WAX 14, Icon 11 czy 11 Cosmos, DXChain również ponad 10. Tak więc to są te dwucyfrowe stopy zwrotu. Przewijam Ci jeszcze resztę, żebyś mógł zobaczyć, bo warto wiedzieć, jakie główne projekty w tej topowej setce są na topie. Na minusie niewiele tych walut cyfrowych, ABC Coin traci 5%, Swipe 5% czy Lisk 2,72%, pozostałe bardzo nieznacznie, nie ma tego dużo, tak więc rynek krypto jest dzisiaj silny. Jeżeli chodzi o teraz giełdę, Zanim oczywiście do tego przejdę, to przypominam o naszych spotkaniach tygodniowych. 18 wigbanki w sobotę, 18 Gaming w niedzielę i 8 rano OZE. Tak więc na te spotkania oczywiście tradycyjnie serdecznie zapraszam. A jeżeli chodzi o gaming, to Redzik dzisiaj wystrzelił 15% do góry, TS Games 9% do góry, CFG 8,34, Creepy Jar 5, piątka również na Dedaście, tak więc to są te topowe wzrosty. Jeżeli chodzi o minusy, to PB Games zrzuca 18%, Allianz szósteczka, 7 Level 4,80, 3,43 Drageus, to są te największe spadki. Kto dzisiaj rozgrywał kontrakt, to był w plusie, jeżeli rozstawiał longa 1,85 na plusie, 23 945 punktów. Dzisiaj król, czyli CD Projekt kosztuje 331 zł, rośnie ponad 70 na plusie, 67 milionów, tak więc popyt dzisiaj przejął kontrolę. TS Games 16, prawie 17 milionów obrotu i 9% na plusie, bardzo zacny wynik. 11bit 9,5 miliona, Playway 2 miliony 600 i pozostałe, tak jak widzisz, tak więc w większości pamiętaj, że oczywiście jest to New Connect. W bankach tylko Getin i mBank na plusie 1,64, 1,24 odpowiednio. Potem mamy spadki, BNP najmocniej 3,84, Idea Bank 3,18, Handlowy 1,88 i to są te najmocniejsze, które tąpnęły. Jeżeli chodzi o sam indeks, to dzisiaj traci on blisko 1%, 6732 punkty. W obrotach króluje PKO BP 57 milionów, 36 milionów PKO SA czy Santander 11 milionów. Jeżeli chodzi o OZE, czyli odnawialne źródła energii, 8,25 Biomas pięknie wystrzelił, Remor Solar 2,58, Columbus 86 setnych, a jeżeli chodzi o spadki, to Figen dzisiaj zrzuca 10%, Novavis 2,61 czy 1,60 również nam zrzuca tutaj Foton i PEP 2,74. W obrotach króluje nam dzisiaj Columbus 681 595, ML System i Biomas ponad pół bańki. Jeżeli chodzi o spółki te drogie, ale tylko i wyłącznie ze względu na cenę akcji, piąteczka z przodu przy Creepy Jar 1,24, mBank Żywiec blisko 1%, a traci najwięcej 11bit 2,30, LPP 1,44 czy Krka 1,18. W obrotach LPP 13 milionów 700, 9,5 banki 11bit, mBank 3 miliony 900. Jeżeli chodzi o indeksy, to dzisiaj WIG Games jest liderem indeksów 1,85 na plusie, WIG Leki 1,48, blisko 1% Energia. New Connect również jest wysoko, a na minusie za to najmocniej nam dzisiaj traci WIG Górnictwo 1,34, WIG Odzież 1,26, MS Fine 1,19 czy WIG Banki blisko 1%. Z głównych indeksów WIG20 traci 0,5%, ponad 2088 punktów, mWIG 40 4056 punktów, 25 setnych na minusie. Jeżeli chodzi o sWiG 80, traci 66 setnych punkta, 13 tysięcy 49 punktów. Jeżeli chodzi o szczegóły, czyli zerknijmy sobie w szczegółach na to, co się wydarzyło na WIG-20, indeks najbardziej płynny na warszawskim parkiecie. Już sobie tu patrzymy, mBank 1,24 na plusie, PGE 1,11, CD Projekt 76 setnych. A jeżeli chodzi o minus, to dzisiaj mamy Play 1,97 na minusie, KGHM 1,50 na minusie, PKO SA 1,47 czy LPP 1,44. W obrotach CD Projekt królem 67 milionów, PKN Orlen 62 miliony, 57 PKO BP, PZU 47, pozostałe tak jak widzisz, tak więc stąd mamy obrót i płynność na właśnie warszawskim parkiecie. Jeżeli chodzi o mWiG 40, to tutaj dzisiaj mamy TS Games liderem 9 ponad procent, 4,15 Mabion, Playway 2,63 czy Bogdanka 2,38 mamy odbicie. A jeżeli chodzi o ujemne, to Famur traci 7,70 na minusie, Stalprodukt 4,69 na minusie, BNP 3,84. W obrotach nam tutaj króluje TS Games 16, prawie 17 milionów, 11bit 9,5 miliona, Amrest 5300 i 5200 handlowy, pozostałe tak jak widzisz, tak więc myślę, że spokojnie inwestor indywidualny, standardowy sobie coś ciekawego może na tym indeksie dla siebie znaleźć. Jeżeli chodzi o sWiG 80, to tutaj trakcja 4, 5% na plusie, Team 4,62, Asbis 3,75, OAT 2,78, pozostałe tak jak tutaj masz okazję teraz oglądać. A zerknijmy, co tutaj dzisiaj nam najmocniej traciło na tym indeksie. 7,95 Newag, Rafako 7,19, Wielton 7% czy Sanok 5,28. To są te, które najmocniej dzisiaj traciły. Jeżeli chodzi o Asbis 2,5 miliona, Alumetal 1 700 000 w obrotach, Lentex 1,5 bańki i Rafako milion prawie 200. Pozostałe, tak jak widzisz, tak więc sWiG 80 też warto gdzieś uwzględniać w swoich analizach i swoich poszukiwaniach tej wymarzonej spółki do swojego portfela. Jeżeli chodzi o New Connect, czyli indeks dla wszystkich wilków z Wall Street, dziś liderami jest Arena.pl 104%, kurczę, 104%. Oj, piękno New Connectu. CFSA 60%, 53% MPLV. Potem mamy następną spółkę na niewielkich obrotach, ale jeżeli masz ją w portfelu, to również masz ją na plusie. Potem BB Invest 43, 40 Netwise, Merit 34, 27 Nestmedic, tak więc naprawdę tych dwucyfrowych stóp zwrotu, jak widzisz, nie brakuje na New Connectie każdego dnia. Od razu są te, które wyróżniają się obrotami, tak jak tutaj widzisz, tak więc tak to można tutaj dostrzec. A zerknijmy za to, co dzisiaj najmocniej również traci na New Connectie, no bo niestety to ryzyko tutaj jest największe, jeżeli chodzi o GPW. Mamy dynamiczne wystrzały, jak i również dynamiczne spadki. MSN traci 25%, Infra 18 ponad procent, 18 PB Games, Czarników 17 i widzisz pozostałe, ci już jeszcze niżej przewinę. Tak więc mamy spółki, które niestety pomimo tego, że być może nie są zbyt duże ruchy i zbyt duża płynność, to te spadki są naprawdę ciekawe. I oczywiście na koniec WIG, tak więc zerknijmy sobie na indeks szeroki, co tutaj ciekawego się wydarzyło. A widzimy, że Everest wystrzelił naprawdę kosmicznie. Jeszcze zerknę sobie na zamknięcie, bo nie mamy tutaj obrotów, tak więc no, jak nie ma obrotu, to możemy tylko sobie tutaj poglądać to, jak to wygląda, bo za to TESGAS 28% do góry wystrzelił, Reinhold 21%, a w statystykach mamy 579 606 666 zł i transakcji zawarto 63 252 sztuki. Tak więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o dzisiejsze notowania. BB Dev 9,72, IQP 9,71, Interload 9,20, Zręb 9,16 czy TS Games 9%. To są ci liderzy dzisiaj w WIG-u, tak więc bardzo ładnie to wygląda. A jeżeli chodzi o spadki, bo również one oczywiście mają miejsce, to dzisiaj najmocniej traci nam, tak jak widzisz, PBS Finance. Tutaj mamy dosyć konkretny spadek. Potem mamy Eurohold 12,98, potem mamy Silver 16, Arcus 9,63, Newag 7,95, tak więc naprawdę jest tego sporo. Tak więc mam nadzieję, że w tej sesji zapoznałeś się z tym, co się dzisiaj wydarzyło w tym moim omówieniu. Oczywiście zachęcam do komentowania, dzielenia się i rozmów w komentarzu. No i oczywiście życzę Ci przede wszystkim, żebyś odpoczął, zebrał siły, energię przez ten weekend. Niech będzie jak najlepszy, jaki tylko sobie wymarzysz, bo przed nami ostatni tydzień lutego i myślę, że też będzie na pewno ciekawie. Tak więc możesz sam w komentarzu wyrazić swoją opinię, jak widzisz przyszłość już w następnym tygodniu, co może się na tych rynkach, czy też światowych, czy polskich wydarzyć. Do tego oczywiście Cię zapraszam. Pozdrawiam serdecznie, trzymaj się, na razie, hej.